Co?
Sumę?
Jest custom! Co? Co?
A to może wtedy grać na boty?
No, Jezu, custom. No co, chyba się gra na boty, nie? Dobra, idę na customa.
Gram to na boty.
Idę na customa, chyba. Ej, dobra, trzy typy robią customa.
A.
Idę na customa, idę na customa, idę na customa, idę na customa.
Czekaj, ja oglądam ciebie.
Ale to będzie tylko jeden typ, więc łatwy win.
Czekaj, wyłączam się, żebym się
Ej, to po prostu wycisz swój telefon, nie?
No wiem, wyciszyłem.
Dobra, kto to Małgorzata Rąblewska? Tata Kinga ma na nazwisko Rąblewska?
Tak.
Dobra, to się ma Kinga.
Jest Małgorzata.
King. 3, 2, 1. I bije typa.
To jest.
Ej, custom jest kozacki! Ja tu mam od razu jakiś opelucik. Tylko muszę go znaleźć. Ej, są trzy, aż trzy osoby są. Ja leżę.
Trzy osoby. O, przecież masz top 3.
I to jakieś spocone osoby, bo one stworzyły customa, czyli jacyś youtuberzy. Dobrze, że mam jetpacka. To przynajmniej będę mógł uciekać.
Ale to jest dziwna gra.
Wiem, patrz. Przytrzymuję się R1, robię to i mi się leczy to zimno. I lecę dalej na jetpacku.
Co? Co to jest za gra?
Super gra.
Chłopie.
To jest na customach, więc się nie dziw, że ja będę ginąć.
Ty, a to jest piosenki jetpack.
Jetpack jest od początkowej postaci, to żadnej postaci już nie będziesz musiał zmieniać, więc a jetpack jest chyba najbardziej OP. Ui, skoki, skoki.
On się regeneruje.
Skoczko, skoczko, skoczko. Pa. Widziałeś kiedyś takie coś? Ej, widziałeś tego buga?
Ognisko. No widzę. Ej, ty. Jeleń, jeleń.
Jeleń, zlutuję cię. Loot. Looting. Dobra, dostałem jakiegoś glidera, ale po co mi glider w ogóle?
Ognicho co zrób.
Ognicho zrobić? Kolejny raz, naprawdę? Juhu, ognicho!
Ognisku, ej, przy ognisku trzeba jakieś śmieszne piosenki śpiewać.
Ognisko. Ej, pana to! Pa jak moja postać tańczy breakdance'a.
Tak, Makarenę tańczy.
Pa, bugi, odkrywamy bugi.
Makarena, makarena.
Odkrywamy bugi gry. <laughs> Ej, ale w ogóle ten jetpack się odpala za 5 lat.
A da się budować?
Nie da się niestety. Ale da się budować trapy.
A, to po co?
Jak go znajdziesz.
A, to po co budować?
A potem możesz go ukraść. Jakby coś gra Darwin... O nie! Będzie mnie bić! Uciekam! Przecież to jest... Jestem... A nie, jestem w innej strefie. Już się bałem, że mnie strefa będzie atakować. Ej, co to za napój? Aha, dobra, to mnie ogrzewa, to jest kawa.
Aha.
Kawy nigdy nie znalazłem, to nie wiem.
I cieplutka.
Pa. A.
Dobra.
Ej, tak...
Dobra. Chodź do mnie, bo to nie...
Tak... Nie no, ja muszę dokończyć customa. Kiedy my się w ogóle znajdziemy, bo dalej są 3 osoby. A mecz już trwa 3 minuty.
To tyle?
3 minuty i 26 sekund. Pokazuję tam.
Ale to jest długie, nie?
O Jezu! Wywaliło mnie. Ale ej, to są grzybki wybijaczki.
Grzybki dwie.
Jak w nie walniesz, no to wtedy cię wybijają. Pa, jak się wskokuje.
Nazwę im dałem. Skokuje, aha.
Dobra, latanko.
Aha, tym autem coś zrobił. Aha, bagowane latanko.
Tak. Nie o takie czyste latanko, tylko zbagowane latanko oczywiście.
Full damage?
Pyk, latanko!
To jest full damage?
Ale nie ma full damage'a. O Jezu, tam jest... Patrz, jak wejdę do strefy, to wtedy mi się zimno szybciej robi. Więc ja lepiej stąd wyjdę.
A to cała strefa
Patrz, da się kampić w drzewie.
A te drzewa...
Ej, dobra, jeden zginął, w końcu. A. Ej, wygrałem, bo on w strefie się zginął. <laughs> Haha! Typie, nic nie zrobiłem. I wygrałem.
Dobra granie.
No spoko, spoko.
Panika Gaming. Bo oni pewnie mówią, a we dwóch sobie będziemy grać customy, nie? Bo oni pewnie pierwszy mecz grali, takie aha, dobra. Gościu dołączył, spotka.
Ej, a kto jest na live? Ty jesteś na live?
Ja już nie jestem.
A, to Kinga jest. A, już nikogo nie ma, więc... Ja sobie zagram jeszcze jedną giereczkę. Ej, pobierz sobie Darwin Project, proszę cię.
O, Pograć.
Dobra.
Będzie boksowanko na arence.
Na ręce nie. Na